6 grudnia to święto dzieci, bowiem tego dnia te najgrzeczniejsze nawiedza święty Mikołaj i obdarowuje je prezentami. W tym roku najszybciej prezenty otrzymały dzieci z zespołu szkół nr 2 w Pile. Podarki otrzymały bowiem już w piątek. Do mikołajkowych prezentów dołączyła się także firma Vectra, która od dłuższego czasu współpracuje z tą szkołą.
Z Zespołem Szkół numer 2 współpracujemy od wielu lat, dostarczamy im telewizję, dostarczamy im nasze usługi i mam nadzieję, że będzie nasza współpraca również tak dalej owocować jak i teraz. Dzieciaki mają dostęp do pełnej telewizji cyfrowej, mają wszystkie kanały dziecięce, które są dostępne w naszej sieci, czyli 10 tych kanałów jest aż nowe programy z pakietu BBC, Polish, wszystkie w języku polskim.
Pewnie każda szkoła chciałaby otrzymać taki prezent nie tylko na Mikołaja. Akurat tak się składa, że w tym okresie radosnego oczekiwania na święta Bożego Narodzenia zostaliśmy wyróżnieni przez sieć kablową telewizji Vectra, która sprezentowała piękny telewizor 42-calowy, plazmowy. Będzie służył dzieciom głównie w świetlicy.
Radość dzieci była olbrzymia, czego wyrazem było przedstawienie teatralne przygotowane przez najmłodszych uczniów.
Co to za dzień, kochane dzieci, gdy szczodry gość do nas przyleci?
Piątek jak każdy inny. To przecież dzień świętego Mikołaja.
Oczywiście, a czy wiecie, kim on był i kiedy żył?
Proszę pani, mnie się zdaje, że święty Mikołaj to postać z bajek. A ja myślę, że historię o nim któryś z rodziców wymyślił.
Nie zgadniemy, bo nie wiemy, jaka prawda się dowiemy, gdy się pani zapytamy i do źródeł się udamy.
Telewizor to nie jedyny prezent, jaki przygotowała Vectra dla uczniów zespołu szkół nr 2 w Pile. Dzieci zostały obdarowane innymi drobnymi podarkami, a te, które wykazały się wiedzą na temat usług świadczonych przez Vectrę i wzięły udział w konkursie, otrzymały odtwarzacze MP3.